Cześć, witamy Was serdecznie. Jakiś czas temu wróciliśmy ze spaceru, zjedliśmy już naszą przekąskę i teraz przyszła kolej, aby nagrać Wam film z relacji tego, co się wydarzyło w 13 miesiącu życia mojego kochanego syna. Zacznijmy może od tego, że na początku lutego odbyła się impreza urodzinowa mojego syna, z której poniekąd relakcję już mogłyście zobaczyć na moim kanale. Kilka tygodni później odbyła się impreza urodzinowa jego bardzo dobrej kumpeli wózkowej, z której relacji jeszcze Wam nie zdałam, ale postaram się to zrobić jak najszybciej i może do czasu, kiedy ten film się pojawi na wizji, ona już się pojawi na moim blogu. Oczywiście dam Wam znać i to będzie, ta informacja pojawi się na dole w opisie. Domyślam się, że ten film, ta notka na blogu będzie bardzo przydatna i bardzo inspirująca dla kobiet, dla rodzin, które mają córeczki małe, które będą obchodziły urodziny. Niekoniecznie pierwsze, ale też i te później. Moja kumpela tak się postarała, wszystko było dopięte na ostatni guzik i wyglądała po prostu fantastycznie, dlatego musicie sprawdzić ten post i sprawdzić właśnie, jak to wszystko wyglądało. I podczas tej imprezy wydarzyło się kilka ciekawych rzeczy, o których bym chciała Wam dzisiaj bardzo powiedzieć. Po pierwsze, dzień potem otrzymałam telefon od mojej koleżanki, że jedna z dziewczynek, która była razem z nami, obudziła się z ospą wietrzną następnego dnia. I ja troszeczkę spanikowałam, od razu weszłam na stronę NHS i tam sprawdziłam objawy, jak długo będzie się to wszystko wylęgało. No i poczułam się w odpowiedzialności do tego, że muszę zadzwonić i poinformować Jamesa nianię o tym, co się stało i że jest potencjalnym nosicielem. Ona zareagowała bardzo pozytywnie, ja się nie spodziewałam, bo ja już miałam tą wizję, że będę musiała albo ja, albo Gavin brać urlop bezpłatny i siedzieć z małym w domu. Okazało się, że jej dzieci jeszcze nie miały ospy i ona prosiła, żeby go przywieźć, żeby zarazić dzieci, żeby mieć to z głowy jak najszybciej. I generalnie każda osoba, z którą ja rozmawiałam, która właśnie ma małe dzieci, mówi o tym, że jak najlepiej jest właśnie przebyć to w młodym wieku. Ja też o tym wiem, ale wiecie, nie chcesz się patrzeć na cierpienie swojego dziecka, ale z drugiej strony im wcześniej, tym lepiej i podobno mniejsze dzieci przechodzą to o wiele łagodniej. Jeszcze jedna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to wcale niekoniecznie, że James będzie oczywiście miał to, jeszcze na razie czekamy na wylęgnięcie się. Oczywiście, jeżeli nie wspomnę o tym w przyszłym odcinku, to prawdopodobne jest to, że po prostu to nie nastąpi. Ospa wietrzna po angielsku to chickenpox i mój kolega uświadomił mi, że tutaj bardzo popularne są imprezy chickenpox, na których właśnie zaprasza się dzieci do zarażonego domu, aby wszystkie się zaraziły i żeby wszystkie miały to z głowy i później nie musiały się tym przejmować w przyszłości. <laughs> Także bardzo ciekawe rozwiązanie. Ja pamiętam swoją ospę, pamiętam, swędziało mnie, ale nie byłam dzieckiem małym, byłam nastolatką, taką młodą nastolatką, bo powiedziała dwunastolatką, chyba jedenastolatką może. I pamiętam z tego względu, że mam bliznę na mojej buzi od drapania się tego, nie mogłam się powstrzymać. Taką białą maścią się to wszystko mazało. Ale wiem, że przechodziłam to z moją siostrą, także nie było tak strasznie.
Dobra, kolejna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to, że podczas tej imprezy, na imprezie były dzieci rodzin mieszanych, rodziców mieszanych i miałam okazję zobaczyć, jak to może ewentualnie wyglądać w przypadku naszym za kilka lat. I co mnie bardzo zdziwiło, że większość z tych dzieci decydowała się mówić w języku angielskim, żadne z nich nie używa języka polskiego. I wiem o tym, że to jest jedno z najczęstszych zadawanych pytań, czy to w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych, wszędzie staracie się o tym dowiedzieć. Ja to mówiłam Wam już kilka razy, że ja mówię do Jamesa w języku polskim, Gavin robi to w języku angielskim. Ale to mój syn zdecyduje za kilka lat, jakiego języka będzie chciał używać. I oczywiście ja będę robiła wszystko, żeby też nie zapomniał o polskim języku, ale zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście będzie jeździł na wakacje do dziadków i wiem o tym, że oni by też chcieli, aby ten język polski został jak najdłużej razem z nim i mam taką szczerą nadzieję, że tak będzie. Dlatego nie wiem, co będzie w przyszłości. Zobaczymy, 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 jak to będzie. Część z Was pytała mnie o to, o naszą rutynę, co się zmieniło. I tak, mały wstaje o 7 rano, z tym, że budzi się też w nocy. Czekajcie, bo właśnie patrzę, czy zejdzie z łóżka jak trzeba. Budzi się też w nocy. I było kilka przypadków tego, że przesypiał całą noc i wtedy myśleliśmy sobie, ojejku, koniec wstawania właśnie czwartej, piątej, ale za każdym razem, kiedy już te kilka dni minie, później znowu przychodzą wychodzenie zębów, czy cokolwiek innego, miał gorączkę przez jeden dzień, spowodowaną tym wychodzeniem zębów. I oczywiście te wszystkie, cały ten plan, cały nasz, przepraszam, tutaj muszę włosy schować, ale mówiłam wam, ze spaceru wróciłam, ale ten cały piękny rytuał, że już spał całą noc, znowu <sighs> przepadł. Teraz znowu mamy, cały czas mamy tylko 4,5 zęba. Z tym, że ten piąty już się przebija i ta połówka też już coraz bliżej, coraz więcej go tam widać. Także już jest bliżej niż dalej, ale jeszcze trochę nam zostało do końca samego. Powolutku, jak chcesz zejść, mama cię uczyła, jak trzeba schodzić, musisz się przekręcić. Super sobie radzisz, powolutku. Super, brawo, brawo. Sam właśnie zszedł z łóżka. Brawo, ty mój mądralo, ty mój kochany mądralo. I jak jeszcze jestem przy temacie zębów, to też chciałabym Wam powiedzieć, bo to też bardzo często pojawiające się pytanie, a mianowicie pytacie mnie, co James nosi na szyi. Jest to naszyjnik z bursztynów, który ma podobne właściwości właśnie łagodzące ból, szczególnie ten przy ząbkowaniu, a także działa jako takie lecznicze na górne drogi oddechowe. Nie wiem, na ile jest tym prawdy i wiem, że w Polsce nie jest to może zbyt popularna metoda, ale tutaj wiele dzieci właśnie nosi takie naszyjniki. Nie wiem, powiem wam szczerze, jakby było bez naszyjnika, bo James nie przestaje go nosić od 6 miesięcy.
Może będzie gorzej, może nie byłoby żadnej różnicy, nie wiem. Nikt go nie ciąga, nie dotyka, ja mu go nie zdejmuję, on go nosi cały czas. Jeszcze nie wiem, kiedy zdejmiemy ten naszyjnik, na razie mu nie przeszkadza. Wiem, że dzieci w przedszkolu też nie ciągają mu za ten naszyjnik, także tak jak gdyby była część jego. Na temat naszyjników z bursztynu, powolutku, na temat bursztynowych naszyjników możecie znaleźć bardzo wiele informacji w sieci, także odsyłam Was do nich. Jeżeli macie ochotę, to ja też mogę Wam coś przygotować, dajcie mi znać, co o tym myślicie. Dobra, aha, mówiłam o rutynie. Ja już jestem w pracy, kiedy mały zazwyczaj wstaje, znaczy ja jestem w drodze do pracy i wtedy tata się nim zajmuje, przygotowuje do niani i później tam je śniadanie, owsiankę, dużą porcję, którą kocha, jest bananem albo z jagodami, albo z innymi owocami. Później zazwyczaj jest drzemka dwugodzinna, mam nadzieję, że dwugodzinna. Później o 12 jest koniecznie zupa i później jest drugie danie, chyba o trzeciej, albo gdzieś tak po trzeciej. I jeżeli ja nie zrobię tego samego w domu, kiedy z nim jestem przez weekend, to też jest ciężko, on jest przyzwyczajony do tej rutyny i mu po prostu pasuje idealnie. Popołudniowa drzemka czasami się zdarza, ale już bardzo rzadko. I później wieczorem, ja oczywiście później popołudniem ja go odbieram z pracy, mój mąż przychodzi z pracy, bawimy się z nim chwilę, czas na kąpiel, książka razem, uwielbiam małe książki. Tutaj mamy kilka przy sobie, bo akurat jak ja trzymam go na swoich kolanach, to on właśnie przeglądał książki. Zrobię Wam też oddzielny film na temat ulubionych jego lektur. Kilka razy nam się zdarzyło przyłapać go na tym, jak widzicie, znika gdzieś, a wiadomo, jak jest cisza, to jest niedobrze. I okazuje się, że siedzi w pokoju i przegląda sobie książki. Także ewentualnie Wam przygotuję taki film, jeżeli macie ochotę na to. Uwielbiam, kiedy zmieniam głosy. Jego jedna z ulubionych historii to jest Gruffalo i to jest właśnie jeden z charakterów głównych, Gruffalo, i zawsze jaki... James! Gruffalo! Gdzie jest James? Gdzie jest James? Na niego to działa. Zaraz cię zjem! Słyszycie? On uwielbia to, jak zmienia właśnie ton głosu, żeby... O, James! Gdzie jesteś? <laughs> Taki... Gdzie jesteś? Chodź do mamy! Kto to mówi, synku? Gruffalo? Zobacz, ale... Cześć, James. Także, słaba ze mnie aktorka, ale dla mojego syna, moje zdolności aktorskie dla mojego syna są wystarczające w zupełności. Później jest butelka. Ogromna kolejna zmiana w tym miesiącu. Mój syn zdecydował się napić się mleka z butelki. Moja pierś już nie jest tak interesująca, chociaż nie zrezygnował z niej zupełnie, ale domyślam się, że z butelki po prostu jest łatwiej, jest więcej i po prostu pije mleko z butli. Nie wierzę, dosłownie w kilka dni po jego pierwszych urodzinach spróbowaliśmy, bo widać, że chciał pić, ale widocznie ja miałam za mało pokarmu i <laughs> słuchajcie, jakby zawsze pił mleko z butelki. Ale zajęło nam to rok, żeby taką właśnie wziął. Chciałabym Wam powiedzieć taka. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, Akurat oczywiście ta książka, tak? Proszę. Kolejna jego ulubiona książka o króliku Peterze, o Piotrku. Tak, tutaj jest jedyna jego ulubiona strona z puchatą kitą. Wiewiórki. Tak, przeglądaj tutaj sobie, proszę. I z takich jeszcze innych ciekawostek, a na końcu jest lusterko, gdzie się widzimy. Pokaż, gdzie masz nosek. Mój synek uwielbia jeść sam, nie pozwala, abyśmy go karmili. Je sam widelcem i łyżką. Muszą być to sztućce zrobione z metalu, inaczej nie będzie chciał jeść. I nawet jeżeli mu nie wychodzi nadzianie, załóżmy marchewki czy ryby na widelec, to ręką weźmie nadzieję, pomoże sobie z tym. Jestem z niego bardzo dumna z tego powodu, że domyślam się, że już niedługo byśmy musieli i tak zacząć mu wprowadzać sztućce, a on po prostu zrobił to sam. Wybrał sobie moment i tak samo jest w przedszkolu, podobno nie je, nie chce, żeby ktoś go karmił i karmi się sam widelcem i łyżką. Także widzicie, pełna kultura. W kwestii zabaw, tak jak powiedziałam Wam wcześniej, książki, lubię też tą kostkę, do której wkłada różne kształty. W kwestii zabaw jest i różnie, bo bardzo lubi też chodzić ze swoim pchaczem i postawił też swoje pierwsze kroki samodzielne. I kiedy nie jest tego świadomy, kiedy myśli, że my nie patrzymy, bez problemu porusza się, puszcza się i przechodzi kilka kroków między meblami. Ale kiedy prosimy go o to, żeby przyszedł do mnie do gała, to już niestety nie wiem, czy myśli sobie, czy się stresuje, nie mam pojęcia, ale w każdym razie nie wychodzi mu to tak super. I podczas tych wszystkich prób jego chodzenia bardzo często się zdarza tak, że jego głowa jest pokryta siniakami wszędzie, z każdej strony. Ja staram się, nie to żeby bagatelizować problem, ale nie robić z tego nie wiadomo czego, bo i tak, i tak upadnie, jak nie upadnie, to nie będzie wiedział, że go boli, musi się nauczyć i na szczęście on nie jest taką osobą, że będzie płakać później przez pół godziny. Staram się odwrócić jego uwagę, James, nic tam się nie stało, idziemy dalej i wszystko jest w porządku. Przepraszam Was, ale nie widzę na jedno oko, nie wiem, czy zaszło mi jakąś mgłą, trochę jestem rozmazana, znaczy ja Was widzę rozmazanych. I mówiłam Wam o tym, o siniakach, które się będą pojawiały jeszcze pewnie nie jeden. I teraz właśnie ziewa i domyślam się, że zaraz jak zakończę ten film, pójdziemy jeszcze na jeden spacer, bo jest ładna pogoda. Może weźmiemy pchacz, popchamy troszeczkę i później może zaśniemy w wózku na pół godzinki na świeżym powietrzu, to będzie jak znalazł, w sam raz. Jeszcze dobrze by było powiedzieć o tym, że jest w ciągu dnia czas na to, że on się potrafi sam bawić i wtedy wybiera swoje cool cars, czy taką stację myjnię, nie wiem jak to tutaj jest z samochodami, i nimi jeździ, udaje dźwięki brum, brum, brum. Sama jestem w szoku, bo ja go tego nie uczyłam, albo w przedszkolu się tego nauczył, albo Gaf mu to mówił, nie wiem, ale wiecie, ja może jako kobieta inaczej się bawię z chłopcem niż jakby to był tata, kiedy z nim zostaję razem w domu.
Nawet się boimy się, co oni tam razem tutaj kombinują. Aha, i jeszcze byliśmy na szczepieniu, teraz mamy już z głowy, to chyba trzeciego albo do czwartego roku życia, już nie pamiętam teraz, ale jesteśmy już z głowy, bardzo się cieszę. I ja po raz pierwszy nie płakałam <laughs> razem z nim. I on dosłownie trzy łzy mu poleciały, jakby nigdy nic. Także mój syn to twardziel, słuchajcie. Superman, który coraz więcej też mówi. Czeka, czeka, czeka i już teraz wiem mniej więcej, o co mu chodzi, także potrafi mi pokazać palcem albo dać mi do zrozumienia, na co ma ochotę. I ten dźwięk oznacza, że mamo, basta, koniec tego nagrywania, idziemy na spacer, a wy do zobaczenia, a z wami zobaczymy się w przyszłym odcinku. Do zobaczenia, powiedz pa pa! Trochę jestem pokryty w pomidorek, bo jedliśmy przed chwilą kanapeczkę, ale to nic. Powiedz, trzymajcie się dziewczyny. Trzymajcie się i chłopaki. Tak? Co jeszcze? Powiedz mi coś. A daj piątkę. Piątka. Oj, tak, super. A pomachaj. Pa, pa. Pomachasz? Pa, pa. Taka. Co to jest? Taka. A synku, tam jest coś czy nie ma nic? Tam nikogo nie ma, mamo. Nie ma nikogo, tylko jestem ja i ty. Tak? Dobra, trzymajcie się, pa! Mua. Daj buziaka. A dasz mamie buziaka? Pokaż, jak mamie buziaka dajesz. O, jaki słodki!